Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony KrytyK, a to jest krótki materiał odnośnie e, moich ustawień graficznych, więc przejdźmy do opcji yy, grafika. Jak widać, rozdzielczość do mojego ekranu, pełny ekran oraz tak. Ustawienia oczywiście własne i ogólnie mogę grać wszystko na wysokie ultra, ale to jest też czasami przy nagrywaniu, czasami coś się zetnie, czasami nie. Yy, więc dla mnie jest bardziej, wolę wydajność niż jakość w tej, jeśli chodzi o ustawienia graficzne. Yy, wolę czerpać większą przyjemność z grania, z płynnej gry. Oczywiście czasami mogę mieć nawet niższe ustawienia, ale tak. Aktualnie mam, nagrywam w trzydziestu F P S-ach stale i a tak to, jak tak sobie biegam, to mam sześćdziesiąt F P S-ów, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dziewięć czasami. Przy różnych wybuchach zejdzie czasami do czterdziestu dziewięciu, jakoś nie widziałem, żeby było mniej, więc to na tyle, jeśli chodzi o moje ustawienia graficzne, więc dzięki i do usłyszenia, cześć!